Innym razem szliśmy Sulima, Wład i ja na Koło. Od bramy zawróciły nas odgłosy strzałów, dochodzące od Obozowej. W kilka minut później zauważyliśmy biegnących ulicą Czarnecką w stronę Ostroroga kilku mężczyzn. I cisza. Odczekaliśmy jeszcze z 5 minut i wyszliśmy na Obozową. Pusto. Jakby kto wymiótł. Ponieważ wyglądało jednak, że nic się nie dzieje, ruszyliśmy w stronę Koła. Dochodząc do ulicy Świętego Stanisława, zobaczyliśmy pod parkanem fabryki Kompensator leżącego mężczyznę. Podbiegliśmy, by w razie potrzeby przetransportować go do naszego punktu i udzielić pomocy. Byłam przecież sanitariuszką. Mężczyzna był szatynem, średniego wzrostu, w okularach krótkowidza o czarnej oprawie oraz czarnym gumowym płaszczu, pod którym coś miał. Może broń. Zdjęłam mu okulary i uniosłam powiekę. Niestety pomoc nie była już mu potrzebna. Chcieliśmy przynajmniej zabrać mu dokumenty i to, co miał pod płaszczem. Ale w tym momencie usłyszeliśmy sygnał nadjeżdżającego samochodu żandarmerii, tak zwanej budy. Musiał być gdzieś koło cmentarza ewangelickiego, bo gdy spojrzałam w tamtą stronę, nie było go jeszcze widać zza zakrętu Obozowej. Chwyciłam obu moich panów pod ręce i ruszyliśmy normalnym krokiem w kierunku Koła. Kątem oka dostrzegłam sporą paczkę, leżącą na jezdni. Była zawinięta w szary papier i obwiązana sznurkiem. Zwróciłam na głos uwagę, że może to bomba zegarowa. Sulima zaprzeczył, ale miałam zupełną pewność, że to bomba. Idąc, zastanawialiśmy się, czy zaczną do nas strzelać, czy nie. Sytuacja była bardzo dziwna. Ulica zupełnie pusta, pod parkanem, zabity człowiek z bronią pod płaszczem, w pobliżu na jezdni zapewne bomba i nasza trójka, idąca sobie spacerkiem. Jakby nigdy nic. Żandarmi zatrzymali się przy zabitym, a my kroczyliśmy, nie oglądając się. Czuliśmy już te niewystrzelone jeszcze kule na plecach. Ale nie przyspieszyliśmy kroku i nie obejrzeliśmy się ani razu. Ulżyło nam dopiero, gdy znaleźliśmy się za ulicą Wawrzyszewską, gdzie Obozowa skręca w lewo. Stąd już nas nie widzieli. Nie słychać było także, by nas goniono. Byliśmy więc bezpieczni. Przyspieszyliśmy kroku, ocierając pot z czoła. Po godzinie, siedząc u Władka, brata, przy ulicy Bolecha, usłyszeliśmy silną detonację. Wiedzieliśmy teraz na pewno, że to jednak była bomba zegarowa, którą w tej chwili żandarmi próbowali rozbroić. Po powrocie w miejsce, gdzie wtedy leżała na jezdni, ujrzeliśmy ogromny lej. Szyny tramwajowe sterczały wygięte ku górze, zaś w okolicznych domach nie było ani jednej szyby. Coraz częściej miały miejsce tego rodzaju wypadki. Doszliśmy do wniosku, że chyba powstanie nadchodzi nieuniknienie.